Witajcie, z tej strony Mixon. Dzisiaj pokażę wam, jak stworzyć pętlę taką, że co chwilę idzie sygnał redstone. Bierzemy repeatery, proszek redstone i pochodnie. Tworzymy taki jakby okrąg. Przesuwamy w repeaterach na najwięcej tików jak się da. Stawiamy szybko i niszczymy pochodnie. No i w ten sposób nasz sygnał co chwilę się pojawia, a co chwilę znika. Są jeszcze inne sposoby na zrobienie tego. Bierzemy blok kwarcu lub inny i robimy takie coś. I robimy takie coś. Teraz mamy szybszy sygnał. I jeszcze możemy zrobić o taki. No i ja ten polecam przy bardzo szybkich rzeczach. No i dosyć szybko miga. Można to jeszcze zrobić w sposób taki, że stawiamy czerwone pochodnie w ten sposób. No i dajemy inne w ten. No i wtedy, ale musi być liczba nieparzysta, by to w ten sposób działało. No dobra. No to na tyle byłoby z dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia w następnym odcinku.